Siemka kochani, właśnie jestem w Strzegomiu, e, pod kościołem. Przyjechałam tutaj po to, już po raz drugi, wcześniej mogłam nagrać wam filmik, ale jakoś tego nie miałam głowy może do tego, albo nie pomyślałam. Jestem tutaj po to, bo znalazłam artykuł o muzycznym radiu, o takim e, lodówka dla potrzebujących. Czyli wszystkie jedzenie, które macie, przynosicie tu do tej lodówki. Ja właśnie po raz drugi się tutaj wybrałam do tej lodówki i bardzo Was zachęcam. Mam nadzieję, że ksiądz nie będzie zły, żebym będę teraz kamerowała, chyba że coś powie, to wtedy wyłączę kamerę. I przywiozłam tutaj, bo mi zostało znowu parę rzeczy. Wracam akurat z Wrocławia i zajechałam. W każdym mieście powinna być taka lodówka. Polacy wyrzucają około dwudziestu kilogramów jedzenia yy, w tym. Yy, w, yy, ogólnie. Więc dlaczego mamy wyrzucać, jak możemy, mogą też inni z tego, z tego skorzystać. I teraz właśnie chcę Wam pokazać, jak, to, jak ta lodówka wygląda tutaj. Już dzisiaj wiem, jak się wjeżdża, bo ostatnio tutaj troszkę się gubiłam. Też nie mogę tak dźwigać i po kilka razy będę szła. Standardowo. Nagrywa się, nagrywa. No, to wam pokażę, jak to wygląda. Akurat to wygląda tak o. Nie wiem, czy coś widać. Ja będę musiała wyciągnąć jedzenie stąd. Troszkę tu przywiozłam dzisiaj. I się powkłada. Może wam pokażę i potem się powkładam najwyżej. Tutaj jest lodówka społeczna, dostępna od dziesiątej do siedemnastej. W okresie letnim od dziesiątej do dziewiętnastej. I tutaj jest tako. Tu można dać produkty suche, warzywa, owoce i księga ofiarodawców i korzystających. Ostatnio się nie wpisałam, ale się wpiszę dzisiaj do tej księgi. I tutaj jest też regulamin. Człowiek jest wielki nie przez to, co ma, nie przez to, kim jest, lecz przez to, czym się dzieli z innymi.
Tak ta lodówka wygląda. Tutaj właśnie warzywa, owoce. I znowu jest pusto. Nie wiem, dlaczego jest pusto. To nie chodzi o to, że jak ktoś komuś zostaną jakieś rzeczy, ale też żeby mieli tego. Żeby też się dzielić z innymi, prawda? Dobra, to biorę się za wkładanie lodówki. Pozdrawiam Was. I pamiętajcie, że ja będę rozmawiała też chyba z księdzem, żeby w Wałbrzychu taką lodówkę zrobił. W każdym mieście taka lodówka powinna być dla potrzebujących. To jest bardzo dobry uczynek. Bardzo mi się ten pomysł podoba. Bye! Idę powkładać do lodówki i jadę po jajka do pani Ani od kury. <laughs> I no, i w ogóle. To pa! Pamiętajcie, pomagajcie, dobre uczynki trzeba robić. Dobro wraca, ale bezinteresowne. Ja jak zrobię dobry uczynek, to się dobrze wtedy czuję. I inni się wtedy dobrze czują. Jak mam jakiś dzień lipny, to robię dobry uczynek i jakoś się lepiej człowiek czuje na sercu. Idę, bo zostawiłam bagażnik otwarty. Pa, pa!